Poppy Playtime to nie tylko ukryte tajemnice, ale także ukryte glitche i bugi. Dziś razem je odkryjemy. Niektóre z nich są naprawdę zabawne, także zostańcie ze mną do końca i oglądajcie najśmieszniejsze bugi chaptera drugiego. Pamiętajcie, że jeżeli dowiecie się czegoś nowego dzięki mojemu odcinkowi, to zostawcie suba z dzwoneczkiem, to naprawdę pomaga. A tu do zdobycia dla was trzydzieści złotych P S C. Wystarczy, że w komentarzu napiszecie słowa bugi w Poppy Playtime i zaobserwujecie mnie na Insta, bo tam pojawią się wyniki. Jedziemy z tym śledziem.
Dzięki za sześćset tysięcy subów!
A teraz informacja dnia. Czy wiedzieliście, że w fabryce Playtime jest więcej niż jedna Mommy Long Legs? Doskonale widać to już pod sam koniec gry w momencie, kiedy ona nas goni. Możemy zobaczyć aż trzy mamy długie nogi. Jest to najprawdopodobniej błąd gry, ale nigdy nie ma tej stuprocentowej pewności. Może Mommy Long Legs ma klony, które jej pomagają? W takim układzie ciekawe, którą Mommy Long Legs pokonaliśmy. Ciekawe, czy jest to przypadkowy glitch, a może mała zapowiedź tego, co będzie działo się w chapterze trzecim. Napiszcie, co myślicie w komentarzu. Ja uważam, że bardziej prawdopodobna jest opcja, że twórcy po prostu nie zauważyli tego błędu w grze, no i dlatego on tutaj się pojawił. Ja uważam, że najprawdopodobniej jest to błąd w grze, którego twórcy po prostu nie zauważyli. A teraz pokażę wam, jak przechytrzyć Mommy Long Legs i jej uciec. Pamiętacie, jak w chapterze pierwszym trzeba było stanąć w odpowiednim miejscu w wencie i dzięki temu Huggy Wuggy nas wyprzedzał i role się odwracały i to my go goniliśmy? Okazuje się, że twórcy Poppy Playtime popełnili ten sam błąd w chapterze drugim. Tylko tym razem dla odmiany możemy gonić Mommy Long Legs. Wygląda to naprawdę śmiesznie, bo Mommy Long Legs nawet nic nie może nam zrobić. Sami możecie sprawdzić, jak to wygląda u was. Ale nie jest to jedyne miejsce, w którym możemy pokazać, że jesteśmy mądrzejsi od Mommy Long Legs. Już na samym początku głównego pościgu możemy schować się w kącie i mamusia jak gdyby nigdy nic koło nas przejdzie. Będzie na nas tylko patrzeć i odwracać głowę, co jest trochę creepy.
A na koniec okazuje się, że nasz sympatyczny żółty pajączek ma jeszcze możliwość przenikania przez ściany. Wszystko jasne, ona ma po prostu cheaty i to dlatego nas ciągle dogania. Odjazd pociągiem z fabryki Playtime to praktycznie ostatnia scena w całej grze. Jednak ona także zawiera ciekawy glitch, który pozwala na odjazd tego pociągu bez nas w środku. To, że możemy zamknąć te drzwi i nasz grabpack przez nie przechodzi, to jest jeszcze nic. Uwierzcie mi. Bo w jakiś nadprzyrodzony sposób pociąg później ciągnie nas po całej mapie. Wygląda to tak, jakbyśmy się ślizgali na jakimś lodowisku, a na koniec wpadamy w otchłań.
I was so scared she'd put me back in that case. But you saved me.
Dziwne rzeczy się dzieją w fabryce Playtime, oj dziwne. Może to jest jakiś nowy eksperyment, kryptonim Lodowisko jeden zero zero sześć, kto to wie? Bunzo Bunny, ten króliczek naprawdę budzi postrach. Ale okazuje się, że on także jest zgliczowany. W internecie znalazłem nagranie, w którym ktoś pokazuje, że po prostu go zniknął. Nie było go, rozpłynął się po prostu, nie wiadomo gdzie. Popatrzcie na to.
Green, blue, blue, green, blue, green.
W pewnym momencie pod odpowiednim kątem i po użyciu grabpacka Bunzo Bunny rozpływa się w powietrzu. Puf! I go nie ma. Nie mam pojęcia, dlaczego takiego prostego błędu nie zauważyli twórcy gry. Jeżeli szukacie testerów gry przed wydaniem, to ja zgłaszam się na chętnego. Ja już mam takie doświadczenie w tych glitchach, że znajdę po prostu wszystkie. Także Mob Games, czekam na kontakt. Nie jest to co prawda błąd, który jakoś turbo przeszkadza i pewnie gdyby nie ja, to nawet o nim byście po prostu nie wiedzieli. Ale no nie wypada po prostu, żeby Poppy Playtime miało takie błędy. Kolejny glitch pozwala nam pokonać Mommy Long Legs wcześniej niż zakłada to gra. Wystarczy tylko wykazać się odrobiną sprytu. Popatrzcie na ten błąd. Najpierw musimy otworzyć, włączyć piec i wskoczyć po tych beczkach na górę. Dzięki temu mama długie nogi nas nie dorwie. Teraz zostało nam tylko popatrzeć, jak Mommy Long Legs wchodzi do pieca.
Najdziwniejsze w tym wszystkim jest to, że wygląda na to, że ona się po prostu pali, bo odnajdujemy ją w bardzo dziwnej pozycji w ogniu. Ma wyciągnięte ręce i leży w bezruchu. Jest to tak zwane T-pose. Może twórcy gry na początku mieli inny pomysł i gra miała zakończyć się tak, że Mommy Long Legs miała spalić się w piecu. Bardzo ciekawa sprawa i pewnie nigdy się nie dowiemy, czy jest to zwyczajny błąd, a może właśnie nieusunięty element z poprzedniego wariantu chaptera drugiego. Może twórcy rzeczywiście mieli tutaj wcześniej inny pomysł i zmienili zdanie w ostatnim momencie, któż to wie? Ej, ale serio, jak grałem w ten chapter drugi, to nie byłem świadomy, że ta gra ma aż tyle różnych glitchy. To nie koniec żartów, które możemy sobie zrobić z bohaterów chaptera drugiego. Okazuje się, że P J, ten piesko-robaczek, również nie zauważa nas w jednym miejscu na mapie i wtedy to role się odwracają i to my go gonimy. P J wtedy też odwraca głowę w naszym kierunku, a my możemy mu tylko pomachać, bo on nie jest w stanie nic nam zrobić. Haha, piesko robaczek został przechytrzony. I to kolejny raz, wracaj do budy tam, P J-u. Niby taki szybki jak nas goni, a jak przyjdzie co do czego, to się gubi. Ale parę tych glitchy nie zmienia faktu, że Poppy Playtime jest naprawdę dopracowaną grą. I takie rzeczy nie mają zbytnio wpływu na rozgrywkę. A wy lepiej zobaczcie, czy zostawiliście suba z dzwoneczkiem na moim kanale, bo lecimy po milion! Otrzymałem kilka dni temu wiadomość, że ktoś odkrył nowy glitch. I gdy Mommy Long Legs wkręca się w zgniatarkę, to za tymi tajemniczymi drzwiami, gdzie wychodzi ta łapa taka straszna, możemy znaleźć Daddy Long Legs. Wiele osób o tym mówi, dlatego obalam to. Taki glitch nie istnieje w chapterze drugim, a jedyna opcja, żeby zobaczyć Daddy Long Legs w tej grze, to po prostu zainstalowanie odpowiedniej modyfikacji. Sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, follow na Insta, nara!